Obowiązkowa czynność po każdym posiłku w Egipcie. 100 lat!
100 lat. Bez zemsty faraona.
<laughs> Bez zemsty faraona. No.
Twoja kolej. Teraz odkaża się jeszcze pani Basia. Oczywiście dla imidżu w okularach. <laughs> O Boże, no i to jest... I to... <laughs> Mamo, ty marnujesz lekarstwo, Basia. O Boże. Nie możesz? Nie pij. Pod słońce, Basia, pod słońce. I do słońca, żeby cię było lepiej widać. O, teraz bardzo ładnie nawet. Proszę. I co? Jak to się mówi? Chlub ten dziób.
Chlub ten dziób.
O, proszę bardzo. Dwa łyki, pani Basia, już ta dyskoteka. No. Do dna.
Do dna. Koniec. Dzisiaj, dzisiaj.
Bach.